Hej dziewczyny, dzisiaj chciałabym Wam pokazać parę bardzo fajnych i wartych uwagi z cieni sypkich firmy Vipera. W ogóle firma Vipera to jest taka firma, którą naprawdę bardzo, bardzo lubię i nie wiem, czy to nie jest w ogóle moja ulubiona firma kosmetyczna, jeśli chodzi o polskie firmy. No i tak naprawdę bardzo się ucieszyłam, że oni się zgodzili na współpracę i wysłali mi parę swoich produktów, które, które wybrałam. Dzisiaj pokazuję te cienie, ponieważ to są takie kosmetyki, które w większości już miałam i które naprawdę uwielbiam. Mam również parę egzemplarzy dla Was, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać takie cienie Galaxy. To są sypkie cienie, występują w takich opakowaniach. One kosztują od jedenastu chyba do trzynastu złotych, coś koło tego. Można je dostać na stronie Vipery, na ich stoiskach. Takie stoisko jest na przykład w Galerii Kazimierz, ja tam często chodzę. No i można je też nabyć generalnie w drogeriach, które mają produkty marki Vipera. Ja tych cieni używam już długo, jestem bardzo zadowolona za każdym razem z efektów, z trwałości i tak naprawdę stosunku jakości do ceny. Niektóre z nich są kolorystycznymi odpowiednikami pigmentów z MAC-a, co jest bardzo ważne i trzeba o tym powiedzieć, bo to jest naprawdę jakiś fenomen. Tak jest na przykład z kolorem sto trzydzieści pięć, który jest odpowiednikiem chyba pigmentu Apricot Pink, z tego co pamiętam. Ja go już miałam i pokazywałam go kiedyś na blogu. On wygląda w ten sposób. Tutaj Vipera ma chyba generalnie więcej opalizujących na różne odcienie cieni niż na przykład Inglot. I kiedy nabierzemy go na palec i damy na skórę, on wygląda tak. Kolejnym takim odpowiednikiem makowym jest też róż. Um, on wygląda mniej więcej tak. To jest też po prostu odpowiednik takich któregoś z tej serii takich różowych cieni. Może odrobinkę przypominać melona. Chociaż jest bardziej różowy niż melon. Melon jest taki bardziej, e, prawda, chyba cielisto-złoty. Ale jest też tam idealny odpowiednik melona, tylko ja tego kolorku akurat nie dostałam, bo chyba się pomyliłam po prostu i e, poprosiłam nie o ten, co trzeba. E, ale on to na pewno jest e, i jest naprawdę bardzo podobny, jest fenomenalny. Te cienie wszystkie są naprawdę świetne. Ten kolor, który jest tutaj, to jest ten e, sto trzydzieści pięć. Jest naprawdę fenomenalny. Nie spotkałam drugiego takiego, takiego koloru, który by tak ożywiał spojrzenie i naprawdę mm, myślę, że będzie niestety lepszy dla brunetek niż dla takich blondynek o niebieskich oczach i jasnych włosach, e, ale naprawdę mogę Wam go polecić. E, ten również jest naprawdę bardzo, bardzo ładnym kolorem. Z takich kolorów mam też numer sto czterdzieści jeden, który jest takim granatem, bardziej morskim i on ma tutaj takie bardzo ładne złote drobinki. Też naprawdę wygląda super. To jest jeden z tych kolorów, który ja rozdawałam w giveawayu jakiś czas temu. Tak on wygląda. Wszystkie swatche zobaczycie na blogu, więc tutaj no może być to średnio widać, ale wiem, że to tak bywa.
Em, Następnym kolorem, który mam, jest kolor sto czterdzieści trzy i z tej serii takich jaśniejszych um, cieni jest naprawdę faktycznie bardzo dużo um, odcieni do wyboru. Ja mam akurat taki, który opalizuje na e, taki jasny róż. On wygląda tak. Ale są tam naprawdę wszystkie kolory, które opalizują na wszystkie możliwe inne pozostałe odcienie, także tutaj na pewno coś wybierzecie. Ten akurat wygląda tak. I myślę, że wśród tych kolorów można znaleźć odpowiednik e, faktycznie makowej wanilii na przykład. E, wiele z Was o to mnie pytało i ja za każdym razem polecałam te cienie, ponieważ myślę, że naprawdę warto się z nimi tutaj zapoznać. E, te jasne kolory konsystencją przypominają te z Maka, chociaż mniej e, się świecą i są mniej błyszczące, ale jeśli chodzi o samą konsystencję, są tak samo miękkie i tak samo fajnie się trzymają, więc no, myślę, że to jest bardzo dobra inwestycja, tym bardziej, że kosztują po prostu śmieszne pieniądze w porównaniu do tych makowych. Jakość jest oczywiście odrobinę gorsza, ale mimo to nie mam tak naprawdę im nic do zarzucenia. Kolejnym kolorem, który mam, jest kolor sto trzydzieści siedem. I to jest, no wygląda tak, wygląda na bardzo pomarańczowy w pudełeczku, ale na skórze jest bardzo ładnym, cielistym, delikatnym kolorem, który wygląda w ten sposób. Też jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Jeden z takich bardziej udanych, myślę. Bardzo delikatny, bardzo fajny do takiego ciepłego smoky eye, do rozblendowania tych kolorów i tak dalej. Ja mam jeszcze kolor sto trzydzieści dziewięć, który kiedyś sobie kupiłam i to jest taki bardzo ładny, szary, wpadający lekko może w zieleń, odcień. Ja go naprawdę też bardzo lubię. On wygląda mniej więcej tak. Ma w sobie mnóstwo też takich opalizujących na różne kolory drobinek, także jest takim bardzo żywym cieniem i bardzo fajnie wygląda to faktycznie na skórze. Mam jeszcze taki kolor sto trzydzieści trzy, który jest takim brudnym, spranym różem. Też jest bardzo fajny. Wygląda tak. I na skórze prezentuje się mniej więcej w ten sposób. Nim to naprawdę można wyczuwać bardzo fajne, takie właśnie sprane, różowe smoky eye. E, bardzo lubię ten kolor. Myślę, że naprawdę jest też jednym z fajniejszych, bardziej udanych. Chociaż tak naprawdę trudno mi by było wybrać swojego faworyta, ponieważ tamtych kolorów jest bardzo dużo. E, I zdecydowanie warto odwiedzić stoisko Vipery i jakoś się z nimi zapoznać. E, tak naprawdę wiem, że te dziewczyny, które ich używają, są zadowolone. Faktycznie mm, za tą cenę trudno znaleźć lepsze, ponieważ no, ingloty są jednak trochę droższe, chociaż odrobinkę jakościowo są, są myślę, że, że lepsze, ale niewiele, a różnica w cenie jest no, to jednak w sumie dość znaczna. Mam też takie cienie brokatowe. To są po prostu bardzo drobno przemielone brokaty. Ja mam takie dwa numery, sto cztery i sto pięć. To są dwa moje ulubione cienie, które mam już dość długo. Ten dostałam, więc jeden z nich pójdzie dla Was. I tak naprawdę one są świetne do tego, jeśli chcemy rozświetlić jakoś ciemny makijaż oka.
Wszystkie sprawdzają się genialnie, trzymają się naprawdę bardzo ładnie i się nie rozsypują jakoś za bardzo, chociaż być może to też jest cecha tej bazy Isadora, którą ja posiadam. Ten wygląda tak, popatrzcie, jest naprawdę niesamowity. Ten jest mój ulubiony, nałożony na czarny cień, daje naprawdę niesamowity efekt. Kurczę, no widzicie, wygląda mniej więcej tak. Teraz na skórę go jakoś może nałożymy. No i nie będzie tego zupełnie widać, ale, ale na blogu pokażę Wam, jak on wygląda na, na, na czarnym cieniu. Na imprezę jest naprawdę świetny. A ten jest takim jasnym bardzo, takim jasnym glitterkiem i wygląda mniej więcej tak dzisiaj. No to będę brokatową wróżką. W każdym razie to jest właśnie numer sto cztery i jest też świetny, naprawdę pięknie rozświetla każdy kolor e, i wygląda bardzo ładnie, bardzo naturalnie, przecudownie wygląda w słońcu, przecudownie wygląda wieczorem. Naprawdę, to są jedne z moich ulubionych kosmetyków. E, I generalnie Vipera ma jeszcze takie pojedyncze cienie, o których też wspomnę, chociaż yy, ja osobiście mam chyba parę cieni tego, ale na razie wygrzebałam tylko ten jeden różowy. Yy, one są tańsze i powiem Wam, że generalnie faktycznie też warto się nimi zainteresować, ponieważ wybór kolorów jest ogromny. Yy, kolory są naprawdę niesamowicie trafione, są takie niekonwencjonalne i bardzo, bardzo dobre, bardzo ładne, yy, ale jakość ich też zależy od kolorów. Yy, w tym przypadku na przykład to jest akurat trzydzieści osiem. To jest taki róż i on jest bardzo w porządku, ale zdarzają się kolory, które są za miękkie i bardzo szybko znikają nam z oczu. Zdarzają się również takie kolory, które są po prostu nie do zdarcia. Um, Jest dużo fajnych takich ciemnych granatów, yy, takich czerni, brązów, szarości, yy, takich pięknych róży i tak dalej. Także tutaj naprawdę też no, generalnie warto się z nimi zapoznać, ale w tym przypadku to też zależy od koloru. W przypadku tych cieni sypkich to też zależy od koloru, ale w mniejszym stopniu one są bardziej e, wszystkie podobne do siebie, jeśli chodzi o jakość i o efekt. No i tak naprawdę mam również e, od Vipery trzy takie cienie dla Was. E, to będzie właśnie ten brokatowy, e, numerek sto pięć, także naprawdę, och, jestem pewna, że Wam się spodoba. E, ten sprany róż sto trzydzieści trzy e, i ten e, granat sto czterdzieści jeden. Więc takie trzy cienie pójdą do Was i jeśli macie e, jakiegoś faworyta, to piszcie mi o tym na blogu, w komentarzach tam zgłaszajcie się po te cienie i piszcie, który z nich chcielibyście otrzymać. E, no i po prostu po jakimś czasie to rozstrzygnę i Wam je podeślę. No i tak naprawdę to jest tyle, jeśli chodzi o te cienie. Ja jestem ich fanką już bardzo, bardzo długo i miałam ich dość sporo. E, tak naprawdę jeszcze się na nich nie zawiodłam i myślę, że są naprawdę warte zainteresowania i chyba nie cieszą się taką popularnością, jaką powinny. E, bardzo dziękuję firmie Vipera za to, że, no, za to, że zdecydowała się przekazać te nagrody dla Was i że zdecydowała się przekazać mi te cienie. Otrzymałam jeszcze parę ich innych produktów, o których chcę powiedzieć, ale to pewnie następnym razem. E, wszystkie swatche kolorystyczne i recenzje możecie zobaczyć na blogu, także tam Wam zapytam Was, zapraszam. E, no i to tyle z mojej strony, także do zobaczenia i całuski.